Dzisiaj przygotowaliśmy imprezę na 400 osób, ale ta frekwencja z imprezy na imprezę jest coraz większa, coraz większe zainteresowanie. I tak naprawdę to w odpowiedzi na prośby seniorów z inicjatywy prezydenta Łukasza Kolarczyka zorganizowaliśmy kolejne imprezy taneczne, potańcówki, najpierw Andrzejki, a teraz karnawałową imprezę. W planie mamy jeszcze w tym roku kilka takich integracyjno-tanecznych imprez, także odpowiadamy na potrzeby i na prośby naszych seniorów.
Jak impreza?
No superowa, ja już jestem drugi raz na takiej imprezie, no i oby było ich jak najwięcej.
Dobrze grają.
Bardzo dobrze. Atmosfera fajna, wszystko fajne.
A z kim pani przyszła?
No to z taką moją, o proszę, tutaj grupką przyjaciół, co wszędzie żeśmy już chodzili, chodzimy w górki, chodzimy tutaj, na różne tam spektakle, na różne te, no także no superowo.
Jak się pani bawi?
Dobrze, fajnie.
Już była pani na parkiecie?
Jeszcze nie, bo zdążyłam dopiero herbatkę wypić, troszkę się spóźniłam, ale widzę, że całe towarzystwo się bawi, że ładnie. W ogóle zresztą no, prezydent zawsze nam co roku coś organizuje, także jest nam bardzo miło.
Jak się pan bawi?
Bardzo dobrze, cieszę się, bo jestem tu pierwszy raz, ale widzę, że takiej zabawy jeszcze nie było, bo nie byłem, nie mieszkam niedługo w Jaworznie, ale zaczynam się integrować ze środowiskiem jaworznickim, także i te zabawy są dla mnie czymś nowym. No, takie pierwsze wrażenie, bardzo fajna, miła atmosfera, także można się bardzo dobrze pobawić.
Z kim pan dzisiaj przyszedł?
Z żoną oczywiście, z żoną. No, jakby mógł żony nie wziąć na taką imprezę, co nie? Chociaż nie bardzo lubi chodzić, ale dzisiaj się dała skusić, także jest też bardzo zadowolona. No myślę, że będzie się dobrze bawiła tak samo jak i ja.